Siema, dzisiaj znowu otwieramy, mówię, podbiliście trzy, jeszcze jedną w następnym odcinku. To jest następna saszetka, jakbym was nie oszukał. Następną jeszcze trzymam. Są te karty nikomu. Te są karty do wygrania, jakby coś. Jeszcze wam przypomnę, gdzie jest Wojciech Szczęsny, Kamil Glik, Jędrzejczyk, Linetty, Rybus i Fabiański. A następną saszetkę nie powiem, to otwieram. Mi się jakoś podobają te karty. I poczekajcie, o. I mamy tu Kamil Grecki, Cionek, Adam Nawałka, u pierwszy raz. I tu jest Krzysztof Mączyński, Kuba Błaszczykowski. To otworzyłem saszetkę, mówię. Ile jest do wygrania? Tylko jeden od teraz. Jeden komentarz, jeden wędruje do ciebie. Możesz być pierwszy. Jak nie masz tej karty, no to ja się z wami żegnam. To elo, elo, nara.